Witam na kolejnym filmie. Dziś odcinek z cyklu pytania i odpowiedzi, czyli odpowiedzi na pytania, jakie zostały nadesłane przez widzów za miesiąc czerwiec. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto czerwony przycisk znajdujący się w prawym dolnym rogu ekranu. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. A zatem zaczynamy. Pierwsze pytanie dotyczy ciągle powracającego jak bumerang tematu związanego z przejściem z układu T N C na T N C S. Tym razem widz zadaje pytanie dotyczące podłączenia przewodów. I jest przysłany też w załączniku rysunek, teraz go pokazuję, który przedstawia sposób przejścia z układu T N C na T N C S. A czego dotyczy tutaj problem? Chodzi o sposób podłączenia mieszkania, gdzie mamy starą dwużyłową instalację i został tutaj przewód neutralny, przewód zerowy, jak to nazwał tutaj też widz, do zacisku neutralnego, a nie do zacisku ochronno-neutralnego i czy to jest tutaj błędem, co by wynikało z tego, co znajduje się na przytoczonym rysunku. Tutaj jeszcze raz dla przypomnienia. Oczywiście widz pisze, że w takim przypadku, jeżeli jest tutaj przewód neutralny podłączony do zacisku neutralnego, nie jest możliwe wykonanie zerowania, czyli połączenia styku ochronnego gniazda z zaciskiem neutralnym. Jeżeli nie było tych mostków, to ich nie możemy już wykonywać. Nie było i koniec. Mamy przewód fazowy i neutralny tutaj i wtedy można podłączyć pod zacisk przewodu neutralnego. Jeżeli mielibyśmy w gniazdkach mostki, wtedy się podłącza pod zacisk P N tutaj, bo mamy przewód, który pełni funkcję przewodu ochronnego i przewodu neutralnego. No i tutaj pojawiają się też u widza wątpliwości, czy w takiej sytuacji można zrobić coś takiego, żeby teraz przepiąć ten przewód, który jest podłączony do zacisku neutralnego i podłączyć go pod zacisk P N i wykonać w gniazdkach mostki. Nie ma takiej opcji w takiej sytuacji. Jak nie ma mostków, to nie ma, już ich nie wykonujemy. Chodzi tutaj o zasadę ochrony zastanek. Chodzi tutaj też poniekąd o sytuację, jak takie podłączenie wykonać, kiedy tutaj wykonawca jest nieświadomy tego, co podłącza. Ja od razu mówię ku przestrodze. Nie może być tak, że nie wiemy, co podłączamy do instalacji elektrycznej. To jest coś, co po prostu mieć miejsca nie może, bo może to naprawdę doprowadzić do tragedii. Kolejne pytanie, jakie się pojawiło, dotyczyło tutaj zabezpieczenia kontrolek faz i o co tutaj chodzi ze stosowaniem wkładek topikowych ceramicznych, dlaczego nie należy stosować wkładek topikowych szklanych. Chodzi tutaj też o wytrzymałość zabezpieczenia na skutki cieplne i elektrodynamiczne, jakie są związane z przepływem prądu zwarciowego. Tutaj wkładki ceramiczne mają mocniejszą konstrukcję. W środku znajduje się też piasek umożliwiający zgaszenie powstającego łuku elektrycznego. To samo też jest spotykane, jeśli chodzi o wypełnienie piaskiem w przypadku wkładek topikowych szklanych, ale wkładki topikowe szklane są przeznaczone do stosowania tam, gdzie prądy zwarciowe mają stosunkowo małe wartości, a tutaj mamy zasilanie rozdzielnicy budynku. Tam akurat prądy zwarciowe przyjmują wartości stosunkowo duże. Mogą być one mierzone nawet w kiloamperach. I kolejne tutaj pytanie dotyczyło wkładek topikowych, jakie zastosować, G F czy G G. Jeśli chodzi o oznaczenie G, małe, ta pierwsza litera, to mamy wkładkę topikową pełnozakresową, G, wkładka topikowa zwłoczna, F to jest wkładka topikowa szybka. Jeśli chodzi o wkładki topikowe oznaczone literą G, to są wkładki topikowe ogólnego przeznaczenia. Jeśli chodzi o wkładki topikowe szybkie oznaczone literą F, jest to rozwiązanie już zamykające, traktowane było coś jako rozwiązanie przejściowe, ale nadal są produkowane te wkładki topikowe z uwagi na nieustający popyt na nie. Można tu stosować wkładki topikowe zarówno G F, jak i G G. Kolejne pytanie, jakie zostało nadesłane, dotyczy problemu związanego z selektywnością zabezpieczeń. Jeśli chodzi tutaj o selektywność zwarciową takich urządzeń jak modem, router, switch czy rejestrator kamer. Tutaj te urządzenia się znajdują w szafie rack takiej domowej. Jak sprawę tu rozwiązać? Przede wszystkim trzeba znać tutaj spodziewane prądy zwarciowe, jakie występują w instalacji, i na tej podstawie można by coś powiedzieć na temat doboru zabezpieczeń Informacje, jakie tutaj zamieszczone zostały, to takie, że w złączu kablowym budynku mamy ogranicznik mocy i wkładki topikowe nożowe. W rozdzielnicy elektrycznej budynku znajduje się wyłącznik nadprądowy, który jest zabezpieczeniem tych obwodów znajdujących się w szafie R A K. Ten wyłącznik nadprądowy stanowi zabezpieczenie tego dedykowanego obwodu, który zasila zasilacz U P S, a z wyjścia tego U P S-a są zasilane tutaj wspomniane obwody, jak rejestrator kamer, modem, router czy switch. I tutaj pojawia się pytanie, czy można zastosować listwę, która miałaby indywidualne zabezpieczenie zwarciowe, które by działało selektywnie względem tego zabezpieczenia poprzedzającego, tego, które stanowi zabezpieczenie tego obwodu, do którego jest podłączony U P S. Jeśli o to chodzi, tutaj mamy rysunek przedstawiający, jak obecnie wygląda sytuacja, gdzie są zamieszczone zabezpieczenia tutaj przedstawione niejako kaskadowo. I trzeba najpierw znać wartości spodziewanych prądów zwarciowych celem określenia, czy jest zachowana selektywność tych dwóch zabezpieczeń. Tutaj znajduje się zasilacz U P S i do niego są podłączone router, modem, rejestrator kamer. I pytanie, które widz kieruje, dotyczy się tego, jak teraz zabezpieczyć te obwody, żeby była zachowana selektywność względem zabezpieczenia znajdującego się w szafie. Tutaj sugeruję to, żeby wprowadzić trzeba było kolejny stopień zabezpieczeń i zrobić zabezpieczenie indywidualne dla każdego odbiornika. Wydawałoby się, że sprawa jest prosta, ale mamy zasilacz U P S. I teraz, jeżeli tutaj wystąpi zwarcie w odbiorniku, należy się zastanowić, jak teraz zadziała zasilacz U P S. I tutaj sprawa się nieco komplikuje, jeśli chodzi o selektywność zabezpieczeń, bo musimy o czym teraz pamiętać. Jeżeli mamy zabezpieczenia dobrane tutaj tak, że jest spełniony warunek samoczynnego wyłączenia zasilania, kiedy zasilacz pracuje podczas zasilania z sieci, nie znaczy to, że ta selektywność będzie zachowana, kiedy dojdzie do zwarcia, odłączenia tutaj zasilania U P S-a i zasilacz przechodzi na tryb pracy bateryjnej. Energia elektryczna, jaka teraz będzie podawana na jego wyjście, pochodzi z akumulatorów takiego U P S-a. To już sytuację komplikuje. Co trzeba tutaj też mieć na uwadze, żeby nie doszło do uszkodzenia takiego zasilacza w czasie zwarcia. Trzeba tutaj mieć na uwadze parametry każdego zasilacza i stosować się do zaleceń producenta. Czyli jak widzimy, sprawa nie jest taka prosta. Tutaj temat związany z zabezpieczeniami obwodów zasilanych za pośrednictwem U P S jest czymś, na podstawie którego można stworzyć kilka filmów i nie sposób tutaj wszystko jest wyjaśnić w kilku zdaniach. Druga część tutaj pytania dotyczy zabezpieczeń, jakie powinna posiadać dobra, profesjonalna listwa zasilająca, działająca w takich szafach rack. No już tutaj widz pisze szafy serwerowe. Chodzi o rodzaj, typ zabezpieczeń przed zakłóceniami, przepięciami, zwarciami i tym podobnymi. Te listwy, które są tutaj używane do zasilania szaf rack, głównie też są stosowane jako zabezpieczenie przed przepięciami. Mogą mieć wbudowane tutaj zabezpieczenie zwarciowe. W tym wypadku musimy mieć tutaj wykonaną kompleksową ochronę przeciwprzepięciową, bo sama taka listwa zabezpieczająca zdaje się na nic, bo jak nie będziemy mieć wcześniejszych stopni pierwszego, drugiego. I warto tutaj pamiętać o tym, aby te zabezpieczenia, zarówno ograniczniki przepięć w rozdzielnicy, jak i ta listwa przeciwprzepięciowa były tego samego producenta. Kolejne pytanie, jakie zostało nadesłane, dotyczyło doboru przekroju przewodów do zasilania przepływowych ogrzewaczy wody. Chodzi o urządzenia tutaj dwufazowe. Co to oznacza? Że mamy tutaj grzałki zasilane napięciem międzyfazowym czterysta woltów lub mamy też wykorzystywane, tak jak w płycie indukcyjnej, dwa przewody fazowe i przewód neutralny, a standardowo mamy układy trójfazowe, gdzie są trzy przewody fazowe. I teraz musimy wziąć pod uwagę dwie kwestie. Może być tak, że przewód zasilający przepływowy ogrzewacz wody jest doprowadzony bezpośrednio z rozdzielnicy i drugi jego koniec wchodzi bezpośrednio do ogrzewacza. Ale możemy mieć też sytuację podobną jak w przypadku płyty indukcyjnej, gdzie przewód z rozdzielnicy jest prowadzony do puszki, z puszki jest doprowadzony odcinek przewodu zasilający to urządzenie. Tutaj zostało przesłane przez widza zestawienie parametrów dla przepływowych ogrzewaczy wody. Jest ono tutaj pokazane.
I tutaj mamy zestawienie mocy i przewodów przyłączeniowych dla przepływowych ogrzewaczy wody. Można tutaj już zauważyć, że jest napisane na samym dole tej tabeli przewód elektryczny półtora metra.
Czyli to jest już zrobione przy założeniu, że jest przewód tutaj od rozdzielnicy doprowadzony do puszki elektrycznej i od puszki elektrycznej do takiego przepływowego ogrzewacza wody. I są tutaj podane wartości natężenia prądu, jaki będzie płynął w żyłach przewodu zasilającego, zależnie od mocy ogrzewacza. O co chodzi? Bo mamy dwadzieścia cztery ampery dla ogrzewacza o mocy pięć i pół kilowata jednofazowego i dla dwufazowego o mocy jedenaście kilowatów jest dwadzieścia pięć amperów i tym samym jest tutaj podany zwiększony przekrój przewodu.
Zwraca tutaj też uwagę określenie zabezpieczenia bezpiecznik automatyczny. Co to takiego jest? Nie wiem, może producent tutaj wymyślił jakieś swoje zabezpieczenie obwodu przepływowego ogrzewacza wody, albo jest to też nieprawidłowa nazwa, a w rzeczywistości chodzi o wyłącznik nadprądowy, bo bezpiecznik automatyczny, no ja się z czymś takim nie spotkałem.
Ja chciałbym tutaj zwrócić uwagę, że mowa jest o odcinku przewodu o długości półtora metra, czyli od tej puszki zaciskowej do ogrzewacza. Podobna sytuacja jak ma to miejsce w przypadku podłączenia płyty indukcyjnej. I pytanie dotyczyło tego, dlaczego różnica zaledwie jednego ampera już powoduje, że jest zwiększenie przekroju przewodu. No to teraz zobaczmy do tego oto zestawienia obciążalności długotrwałej przewodów. I tu będzie można znaleźć odpowiedź na to pytanie, z czym to jest związane. Sytuacja ta ma miejsce między innymi ze zmianą sposobu ułożenia przewodów. I kolejne pytanie, jakie zostało nadesłane, dotyczy stosowania wyłączników różnicowo-prądowych z członem nadprądowym. I o co tu chodzi? Jest już założenie, że w rozdzielnicy elektrycznej będzie jeden wyłącznik różnicowo-prądowy trójfazowy dla obwodów trójfazowych i trzy wyłączniki różnicowo-prądowe dla obwodów jednofazowych. Teraz tutaj pada pytanie odnośnie stosowania wyłączników różnicowo-prądowych z członem nadprądowym i gdzie je umieszczamy. Czy można je umieścić za zabezpieczeniami różnicowo-prądowymi, czy przed, żeby jak tutaj sprawa wygląda. Jeżeli będziemy mieć wyłącznik różnicowo-prądowy selektywny jako poprzedzający, oznaczony literą S, wtedy nie ma problemu. Ale w takiej sytuacji, gdzie będziemy mieć wszędzie wyłączniki różnicowo-prądowe ogólnego przeznaczenia, musimy z bloku rozdzielczego tutaj, sprzed zasilania wyłączników różnicowo-prądowych, jakie znajdują się w rozdzielnicy, doprowadzić zasilanie do wyłączników różnicowo-prądowych z członem nadprądowym.
I pojawiło się tu jeszcze jedno pytanie, zarazem sugestia dotycząca zarządzania energią budynku i wykorzystania analizatora parametrów sieci. Jest podany model analizator tablicowy L S M sto trzy E i czy warto go zastosować w domowej rozdzielnicy i jakie informacje może dać użytkownikowi. Ten temat zostanie wyodrębniony do osobnego filmu, tak więc odpowiedź tutaj się pojawi w terminie późniejszym. Tak więc to by było wszystko, jeżeli chodzi o czerwowy cykl pytania i odpowiedzi. Pytania do kolejnej edycji cyklu można przesyłać na adres e-mailowy podany w opisie pod filmem z dopiskiem pytania i odpowiedzi. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.